Barbara Jackiewicz, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w miejscu, które chyba jeszcze nie było zwiedzane w naszych kulturalnych pogaduszkach. To Pracownia Nowych Mediów, która całkiem niedawno powstała w Centrum Kultury i Sztuki, ale zanim o niej opowiemy, to najpierw musimy powspominać. Dzisiaj moimi gośćmi jest Magda Riebant i Tomasz Hildebrandt z Centrum Kultury i Sztuki. Co zapamiętaliście ciekawego z ostatnich wydarzeń?
Działo się tyle, że łatwiej zapomnieć niż zapamiętać. Na pewno należy wspomnieć koncerty. Było raz, dwa, trzy, była Łydka Grubasa, Czyste szaleństwo wczoraj na sali widowiskowej. Było dużo humoru, między innymi stand-upy. Zawitał do nas Rafał Pacześ, tak naprawdę taka absolutnie pierwsza liga polskiego stand-upu. Mieliśmy też niedawno slam poetycki. Może zabawa nie dla każdego, ale wszyscy, którzy przychodzą, wracają, bo to jest naprawdę, to są fajne zawody poetyckie, na które warto przyjść, plus zawsze koncert naszej młodej, lokalnej gwiazdy. Tym razem wystąpiła Kalina Kortas. Zapraszamy na następne tego typu wydarzenia. One są bardzo popularne wbrew pozorom.
No to dobrze słyszeć, że dużo się dzieje w Centrum Kultury i Sztuki, bo liczę na to, że w grudniu też się będzie działo bardzo, bardzo dużo ciekawych rzeczy, a na pewno część z nich będzie związana z Mikołajkami. Natomiast najpierw może opowiedzmy o Pracowni Nowych Mediów, bo z tyłu za nami mnóstwo komputerów, jakieś takie stanowiska. Co to jest za pracownia?
Jest to pracownia, którą stworzyliśmy przede wszystkim w oparciu o finansowanie z ministerstwa. Otrzymaliśmy grant, który tutaj wydaliśmy na sprzęt, ale również datki od sponsorów. Pozwoliły na to, że wyremontowaliśmy tę przestrzeń, zakupiliśmy wyposażenie i sprzęt i teraz to wykorzystujemy przede wszystkim na działalność warsztatową. Tak naprawdę ta pracownia składa się z pracowni komputerowo-programistycznej, z pracowni takiego mini studia podcastowego i mini studia filmowego, więc naprawdę można robić tutaj fajne, bardzo ciekawe rzeczy, które robimy. No w tej chwili prowadzimy nabór na zajęcia takie medialne, właśnie, które się nazywają, że to są zajęcia z nowych mediów. Wykorzystujemy tutaj media społecznościowe i cały sprzęt, który mamy, więc można robić podcasty, można robić krótkie filmy, można je później montować, emitować, wszystko, co wiąże się z nowymi mediami. Fascynująca sprawa, więc tutaj na pewno będzie to Wpływał na zainteresowanie przede wszystkim młodzieży. Zapraszamy tutaj wszystkich. Nabór cały czas jest, można się do nas zgłaszać i naprawdę tutaj różnego rodzaju cuda z tymi nowymi mediami robić.
A zgłaszać się można poprzez stronę ckis.tczew.pl. Tam na pewno znajdziecie wszystkie szczegóły na ten temat. Pracownia Nowych Mediów za nami tutaj, ale też myślę, że będziemy mogli się pochwalić w telewizji jakimiś osiągnięciami w międzyczasie, jak już będą warsztatowicze mieli się czym pochwalić.
No na pewno tutaj będziemy liczyli na współpracę z telewizją Tetka i Radiem Tczew przede wszystkim. Co powstanie i będzie na tyle dobre, żeby to emitować, będziemy prosili o emisję.
To bardzo się cieszę, ale teraz sprawdźmy, co tam w grudniu będzie słychać. I zaczynamy od mojego ulubionego wiersza. To taki bardzo fajny konkurs.
Tak, Tczewski Konkurs Recytatorski to bardzo fajny konkurs i stały punkt w naszym repertuarze. Co roku w okolicy Mikołajek realizujemy ten konkurs. Skierowany on jest do dzieci ze szkół podstawowych z powiatu i z gminy Tczew. I co roku zgłasza się bardzo dużo dzieci, które następnie w ramach konkursu prezentują swój ulubiony wiersz. W tym roku zaczynamy 1 grudnia i zaczynamy właściwie już w takim klimacie mikołajkowym, zimowym, świątecznym, bo część dzieci będzie prezentowała właśnie takie wiersze. Do tego też zachęcamy. Zgłosiło się około 60 osób.
Wow, sporo.
Sporo, ale bywało lepiej. Bywały lata, kiedy było 90 osób zgłoszonych do konkursu. No,
To tacy nieśmiali w tym roku.
nie śmiali, ale też może po tej przerwie pandemicznej, może nie do wszystkich dotarła informacja, ale i tak jest to bardzo dobry wynik. Usłyszymy, tak jak powiedziałam, różne wiersze mikołajkowe, świąteczne, zimowe, ale jak nazwa wskazuje, będą to ulubione wiersze dzieci, mam taką nadzieję. Przypomnę datę konkursu, 1 grudnia, godzina 9 startujemy, więc zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby kibicować naszym młodym recytatorom, bo jakby jest to konkurs dla szkół, ale zapraszamy również publiczność, publiczność mile widziana.
Czyli w jeden dzień aż 60 osób wystąpi na tej scenie?
Tak, wystąpi na scenie w klubie muzycznym, tak.
To do której? Chyba do późnych godzin nocnych będzie trwać.
No, planujemy tak do 14:15. Myślę, że uwiniemy się w tym czasie. <laughs>
No to ja trzymam kciuki za wszystkich. Jakieś nagrody są przewidziane?
Oczywiście nagrody są rzeczowe, są przygotowane nagrody książkowe, również wejściówki na nasze wydarzenia, więc myślę, że no fajne są te nagrody. Kupowałyśmy z Martą bardzo dużo książek, też o tematyce świątecznej. Zawsze jest to dla nas taki fajny punkt programu.
Następnego dnia, 2 grudnia, będzie koncert, ale na ten koncert zaprasza sam zespół.
Witajcie, zespół KRI.
Witamy.
Zapraszamy Was 2 grudnia
Do Tczewskiego Domu Kultury.
Na nasz koncert.
Przybywajcie na koncert, posłuchać muzyki. My tam będziemy, mam nadzieję, że wy również.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Żeby tak nie wypaść z wprawy i żeby cały czas być na koncertach, to następnego dnia kolejny koncert. Pasjonatki.
Tak, koncert chóru dziecięco-młodzieżowego Pasjonatka i dalej w klimacie pozostajemy świątecznym, bo będzie to pierwszy koncert kolęd i pastorałek pod tytułem Z kolędą przez świat. Więc nasz chór też po sporej przerwie, bo długo u nas nie koncertował, zaprezentuje się na scenie i zabierze nas w muzyczną podróż po świecie. Po prostu usłyszymy kolędy i pastorałki z całego świata. No i co jest ważne, podczas tego koncertu będziemy dziękować za współpracę i będziemy żegnać się z panią instruktor Karoliną Kornas. I będziemy też witać nową panią instruktor, która będzie dalej prowadziła chór, więc będzie też to takie wydarzenie bardzo, bardzo sentymentalne.
Ojej, to co tu się wydarzyło, że będzie nowy instruktor, nowa instruktorka, aż mi się nie chce wierzyć, bo ostatnimi laty cały czas właśnie Karolina prowadziła, to tak z jednej strony trochę smutno będzie, ale z drugiej strony może coś nowego.
No właśnie, może czas na zmianę. Karolina ma swoje zobowiązania, musi się im oddać, więc ja myślę, że każda zmiana to początek czegoś nowego, dobrego, mam nadzieję.
Dobrego, dokładnie, żeby to było tylko i wyłącznie na dobre dla wszystkich stron. Oczywiście życzymy i Karolinie, ale też i chórowi Pasjonatka dużo, dużo sukcesów, dużo, dużo radości, szczęścia. Jakby tak było mało koncertów, to na razie sobie zastopujemy koncerty, ale powiedziałeś, że kolendy i pastorałki z przeróżnych stron świata i następnego dnia przeniesiemy się do Laosu.
No tak, bo nie tylko muzyką człowiek żyje, uwielbiamy również podróżować. Chociażby posłuchać o podróżach, co będzie można zrobić kolejnego dnia, 4 grudnia w naszym klubie muzycznym o godzinie 17. Wybierzemy się w podróż do Laosu właśnie, gdzie posłuchamy Piotra Wnuka, który podróżuje tam, był już kilkukrotnie. Co ciekawe, nie jeździ tylko oglądać, ale żyć w tych społecznościach laosańskich, które są dla nas bardzo egzotyczne i rzeczywiście takie wydają się być. Są to społeczności w dużej mierze animistyczne, gdzie są jeszcze szamani, je się bardzo dziwne rzeczy, w ogóle obowiązują jakieś dziwne ich właśnie zwyczaje, które są dla nas fascynujące z pewnością, dlatego bardzo polecamy, żeby przyjść, posłuchać i przeżyć to chociaż w ten sposób, a może i zainspirować się, żeby polecieć tam samemu.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Wnuk i chciałem zaprosić wszystkich mieszkańców i mieszkanki Tczewa oraz okolic na moją opowieść o Laosie. Powiem, dlaczego nie można zapukać do czyjegoś domu. Pokażę, jak wyglądają bramy wraz z totemami, które strzegą wstępu do wioski. No i oczywiście wspomnę o wspaniałej, aromatycznej robuście, która jest uprawiana na płaskowyżu Bolovan. Będzie niezwykle ciekawie, obiecuję. No i zapraszam.
I tym sposobem, drodzy Państwo, dochodzimy do Mikołajek. 6 grudnia to jest taka bardzo magiczna data. Wszyscy wtedy czekają na to, żeby ktoś taki duży, trochę zasapany, w czerwieni, w bieli, z wielką brodą nas odwiedził i przyniósł coś dobrego, bo oczywiście przez cały rok byliśmy grzeczni.
Tak, mamy tą przyjemność co roku w grudniu współpracować z Mikołajem. No i jak co roku odwiedzamy dzieci w tczewskich przedszkolach. W tym roku przez 2 dni będziemy gościć w przedszkolach, bo i 5 i 6 grudnia razem z Mikołajem, z panią Mikołajową i ze skrzatami odwiedzimy najmłodszych, niosąc im jakieś słodkości, no i myślę dużo pozytywnej energii. I co chciałam dodać, w tym roku, może tak nietypowo, ale Mikołaj będzie się woził autem strażackim.
Fiu, fiu.
Dzięki współpracy z Państwową Strażą Pożarną i dzięki uprzejmości pana komendanta będziemy właśnie podróżować autem strażackim, także można nas wypatrywać gdzieś tam na mieście.
Ciekawa jestem, ile reniferów mechanicznych ma auto strażackie. Trzeba będzie się strażaków zapytać.
A ja sobie tak pomyślałam, mam nadzieję, że nie zaskoczy nas śnieg.
A może właśnie zaskoczy i wtedy te renifery pod maską się przydadzą.
Przydadzą, no może. No byłoby to na pewno idealnie, tak? Mikołajki, biało. No zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie odwiedzamy przedszkolaków, zawitamy również z Mikołajem do urzędu, pod urząd miejski właściwie, bo tam razem z panem prezydentem Mikołaj odpali światełka na choince, na miejskiej choince. Idąc do pracy widziałam, że już choinka się stroi. Panowie z ZUK-u pracują, żeby wyglądała pięknie jak co roku. Więc 6 grudnia o godzinie 14 zawitamy z Mikołajem pod Urząd Miejski. Tam również ci, którzy nie wiem, nie spotkają się z Mikołajem w przedszkolu, czy nie będą mieli możliwości, mogą zawitać pod urząd, będą i słodkości, będzie muzyka, będzie Mikołaj. I zdradzę, Mikołaj będzie w nowych szatach, będzie miał nowy strój specjalnie szyty na tą okazję.
No to już mnie skusiłaś, ja w takim razie wpisuję sobie tą datę, ale to nie wszystkie imprezy związane z Mikołajkami.
Tak, kilka dni później, 9 grudnia, mamy spektakl Mikołaj, który zapomniał w wykonaniu Teatru Lalki Tęcza ze Słupska. I właściwie chyba kończymy 9 grudnia świętowanie Mikołajek tym rodzinnym spektaklem. Zapraszamy serdecznie na spektakl. Ostatnie bilety zostały, więc jeżeli ktoś chciałby jeszcze dołączyć i z nami poświętować troszkę dłużej te Mikołajki, to trzeba się spieszyć.
Ale jeszcze jest taki konkurs okołoświąteczny, który polega na tym, żeby w domu wykonać pracę i przynieść je tutaj do Centrum Kultury i Sztuki.
Tak, o tej pozycji zapomniałam, bo dużo tego. Właściwie w zeszłym tygodniu wystartowaliśmy z konkursem Fabryka Zabawek Świętego Mikołaja. Jest to konkurs plastyczny skierowany do dzieci w wieku przedszkolnym i z klas 1-3. Należy narysować pracę, narysować, namalować pracę, która będzie przedstawiała właśnie fabrykę Świętego Mikołaja, jak ta fabryka wygląda, jak powstają prezenty, czy są tam jacyś pomocnicy. Dzieci mają głowę pełną pomysłów i wiem, wyobrażają sobie jakoś właśnie to miejsce, więc zachęcamy do udziału w tym konkursie. Pracę można przynosić do nas do 15 grudnia, więc jeszcze troszkę czasu zostało. Dodam, że są bardzo fajne, świąteczne, atrakcyjne nagrody, więc może komuś się uda i będzie dodatkowy prezent.
No to trzeba sprawdzić szczegóły na stronie ckis.tczew.pl. Polecam bardzo gorąco. Ale mamy też ostatni w tym roku poranek filmowy. Czy on będzie okołoświąteczny, czy może jego tematyka będzie inna?
Jego tematyka będzie troszkę inna, ale jakże sympatyczna. Przytul mnie poszukiwacze miodu. Mały miś, tak króciutko o fabule. Mały miś zażyczył sobie od taty na urodziny tort. Niby wszystko tak normalnie, ale tort z dodatkiem miodu. I jak się okazało, miód się skończył w okolicznych miejscach, więc mały miś namówił tatę, żeby wybrali się w podróż do pewnej krainy, gdzie ten miód jeszcze jest, żeby poszukać tego składnika. No i będzie dużo przygód, I zobaczymy, czy ten miód się znajdzie. Bardzo sympatyczna animacja, no nie w klimacie świątecznym, ale tak jak powiedziałam, w bardzo, bardzo sympatycznym temacie. 18 grudnia o godzinie 11, jest to niedziela. Zapraszamy całe rodziny.
To jeszcze Cię, Magdo, pomęczę, ponieważ wiem, że są warsztaty kreatywne, które są przeznaczone między innymi dla naszych przyjaciół z Ukrainy. I one trwają jeszcze 3 razy w grudniu bodajże.
Tak, są to warsztaty, tak naprawdę ja mówię, że to są to warsztaty integracyjne. Zapraszamy naszych gości z Ukrainy, ale zapraszamy też wszystkich, którzy lubią tworzyć, którzy lubią właśnie kreatywną zabawę. I przed nami jeszcze 3 spotkania. 6 grudnia spotkanie mikołajkowe, będziemy robić mikołajkowe zawieszki. Potem 13 grudnia spojrzę na ściągę Twórcza kolorowa zima. I ostatnie spotkanie 16 grudnia kolorowe ozdoby choinkowe. Te 3 spotkania w klubie muzycznym, nie trzeba się zapisywać, wstęp jest wolny dla wszystkich, więc wystarczy z dobrą energią nas odwiedzić.
Czyli to są mikołajkowe, przeróżne działania i rzeczywiście jest ich bardzo dużo. Myślę, że można sobie i przygotować, może choinkę nawet ubrać, może przygotować jakieś prezenty, a może znaleźć kreatywne pomysły, jak zrobić, żeby święta zbliżające się były po prostu fantastyczne. Ale po świętach mamy Sylwestra, drodzy Państwo, i do niego też trzeba się przygotować.
Tak, święta, święta i zaraz się pojawia Sylwester. No i oczywiście my przygotowaliśmy ofertę sylwestrową dla mieszkańców. Będzie to Opera Party, czyli spektakl operowy w dwóch aktach. Usłyszymy arie operowe, operetkowe, musicalowe, takie najbardziej znane, ale nie tylko. Jest to spektakl, więc zobaczymy aktorów, którzy będą odgrywali swoje role. Bardzo ciekawe. Reżyserią zajął się Tomek Podsiadły, którego znamy m.in. z takich spektakli jak Boeing Boeing, który mogliśmy oglądać we wrześniu, czy w lutym czeka nas Pomoc domowa. Tak naprawdę humor gwarantowany. Zawsze tutaj Tomek tak przygotowuje te spektakle, że są bardzo zabawne, ale i mądre. Teraz posłuchamy świetnej muzyki, świetnych arii, ale również pośmiejemy się, ponieważ będzie Janusz, Grażynka, Żaneta i Andrzej. Ich różne perypetie na próbie do spektaklu i później jeszcze na imprezie domowej. Tak naprawdę to wydarzenie zostało przygotowane Specjalnie właściwie dla nas tak naprawdę, na tą okazję. Jest to premiera tego spektaklu, tym bardziej warto to zobaczyć. Bilety jeszcze są, sprzedają się bardzo dobrze, więc zapraszamy, żeby jak najszybciej je nabyć, żeby się nie okazało, że ich już nie będzie. Spektakl w Sylwestra o godzinie 18, więc później jeszcze będzie czas, żeby naprawdę pobawić się, bawić się całą noc, a to będzie takie preludium na pewno, żeby poprawić sobie humor przed tą całą nocną zabawą.
Czyli impreza sylwestrowa rozpoczyna się w tym roku zdecydowanie w Centrum Kultury i Sztuki, ale jak już Sylwester, to później Nowy Rok, a w Nowy Rok, oczywiście w międzyczasie jeszcze się spotkamy i będziemy zapowiadać wszystkie wydarzenia, które na przyszły rok są planowane. Natomiast możemy już zdradzić, że będzie witanie Nowego Roku z gwiazdą. Jak co roku Harcerska Orkiestra Dęta przygotowuje coś wspaniałego i teraz myślę, że trzeba troszkę zdradzić jednak.
No, zdradzimy oczywiście. Tym razem nasza wspaniała harcerska orkiestra Dęta zagra i zaśpiewa, znaczy zagra, a zaśpiewa równie wspaniała Ania Rusowicz. Więc zapraszamy na 8 stycznia. Znowu bilety sprzedają się lepiej chyba niż świeże bułki, więc tutaj zapraszamy do zakupu. Na pewno będzie to takie wydarzenie, które będzie warte zapamiętania, może będziemy je wspominać przez cały kolejny rok. Jak zwykle wszystkie koncerty naszej orkiestry Dętej z gwiazdami takie są.
Więc drodzy Państwo, bądźcie razem z Centrum Kultury i Sztuki w grudniu i bądźcie również w przyszłym roku. Dziękuję bardzo moim gościom za tą całą informację pełną o tym, co się będzie działo w grudniu, ale pamiętajcie, że warto śledzić również stronę ckis.tczew.pl, bo jak znam Centrum Kultury i Sztuki, to zawsze tam się jeszcze coś może zdarzyć, więc do zobaczenia.